Dzień dobry, ja nazywam się Sebastian Matyniak, jestem trenerem i konsultantem w Brainstorm Group. Jedną z moich specjalizacji są negocjacje, no i tą swoją wiedzą chciałem się tutaj z Wami podzielić. Jednakże zanim zacznę mówić o negocjacjach problemowych, bardzo Was proszę o to, żebyście zalajkowali ten film, jeżeli się oczywiście on Wam podoba, zaznaczyli dzwoneczek, żebyście wiedzieli, kiedy pojawiają się nowe filmy na naszym kanale i zasubskrybowali nasz kanał. Negocjacje problemowe to nazwa od negocjacji, w których spotykamy się z czymś, co nas dzieli pomiędzy stronami, czyli z jakimś dużym problemem. Mamy wtedy bardzo dużą ochotę zająć się tym problemem już od samego początku, czyli od samego początku rozmowy negocjacyjnej. Jednakże prowadzi to do tego, że wtedy bardzo mocno okopujemy się na swoich stanowiskach. Bardzo często też wtedy te negocjacje kończą się fiaskiem. To, co lepiej jest robić, to budować relacje, czyli zacząć od rzeczy, które łączą, a kończyć na rzeczach, które dzielą. Jeżeli będziecie przygotowywali się do rozmowy negocjacyjnej, to pamiętajcie, aby wyodrębnić sobie takie tematy, w których jesteście w stanie właśnie budować tą relację, czyli takie tematy, które Was łączą z drugą stroną negocjacyjną i ten element, który Was dzieli, albo te elementy, które Was dzielą, zostawić na sam koniec. Dlaczego wtedy łatwiej jest nam się dogadać? Działa taka metoda konsekwencji, czyli jak już przejdziemy jeden krok, drugi krok, trzeci krok, czwarty krok, to mamy dużą presję na to, żeby się dogadać, z uwagi na to, że już wiele rzeczy razem przeżyliśmy, wiele rzeczy razem przeszliśmy, wiele tematów uzgodniliśmy i najzwyczajniej dwóm stronom psychologicznie szkoda jest tego czasu, który poświęcili na dogadanie się w tych obszarach, w których się dogadali. W związku z czym pamiętajcie, zaczynajcie od rzeczy, które łączą, a na sam koniec zostawiajcie rzeczy, które Was dzielą z drugą stroną negocjacyjną. Mam nadzieję, że to Wam pomoże ułożyć tematycznie Waszą rozmowę negocjacyjną tak, żeby ona skończyła się rezultatem dobrym dla Was. Powodzenia!